Spróbujemy sobie zamontować Speedboxa w wersji trzeciej. Tu mamy pudełeczko. Otwieramy. Tak to się przedstawia. A będziemy go montować w tym oto sprzęcie. Focus Jam sześć siedem z silnikiem Bosch Performance C X czwartej generacji. Zaczniemy sobie od ściągnięcia korby. Delikatnie nakręcimy sobie ściągacz, wkręcimy go w korbę. Pamiętajmy, żeby go wkręcić do samego końca. Sobie przymierzę jeszcze, czy to mi będzie pasować. Wygląda, że to będzie pasować dobrze. Ostrożnie wkręcamy. Teraz, gdy mamy korbę ściągniętą, musimy odkręcić obudowę. Zobaczymy, jakie klucze. Torx T dwadzieścia. Tu będzie jeszcze. Na tym etapie możemy sobie troszeczkę to oczyścić tutaj.
I tak przedstawia się silnik ze zdjętą osłoną, przygotowany do wypięcia przewodów i wpięcia speedboxa. Ok, teraz sobie przejdziemy do odpięcia tych konektorków. Jeden, drugi. A gdy mamy już odpięte dwa przewody, możemy przejść do wpięcia speedboxa. Zobaczymy, którą stroną. No raczej tak. Robimy to delikatnie, aż do kliknięcia. Następnie kolejny porównam sobie z oryginałem. Ok. Nie wiem, czy widać. Tu jest klik. Więc tak. No i gdy mamy to już zapięte, możemy podłączyć baterię i sprawdzić, czy Speedbox się aktywuje. Speedbox aktywujemy przyciskiem Walk oraz możemy go dezaktywować. I wracamy już do, z powrotem do naszego Speedboxa. Musimy go teraz ułożyć i zamontować pokrywę. Zobaczymy, gdzie byśmy mieli miejsce na to.
Jeżeli mamy już założony, założoną obudowę, możemy założyć sobie z powrotem korbę. Zobaczymy, czy jest równo. Czy powinno być równo? Tak, jest równo. No, mamy wszystko założone, możemy rower ściągać. O. Odpinamy rower. Możemy założyć mu baterię.
Przejdziemy teraz do ustawienia prędkości. Włączamy. Przechodzimy raz, dwa, trzy. I walkiem podnosimy wartości aż do dziewięć dziewięć. Odczekujemy pięć sekund. System zapisuje nam zmiany. Mamy bez limitów.